P K T kropka P L. Z naszej strony polecamy.
ArtGeo od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego zajmuje się badaniami gruntu dla budownictwa i ochrony środowiska. Opracowuje dokumentacje geologiczno-inżynierskie, dokumentacje geotechniczne warunków osadowienia oraz różne inne opinie, ekspertyzy i projekty w zakresie związanym ze współpracą obiektów budowlanych z gruntem. Dysponuje własnym sprzętem wiertniczym, między innymi wiertnicą mechaniczną ze świdrem ślimakowym przelotowym, próbnikami przelotowymi R K S oraz klasycznym sprzętem do wierceń ręcznych. Stosuje także mechaniczne urządzenie do sondowań mechanicznych. Firma ArtGeo wykonywała badania geologiczno-inżynierskie i geotechniczne dla takich inwestycji jak droga ekspresowa S trzy na kilku odcinkach na Pomorzu Zachodnim i Dolnym Śląsku, port lotniczy w Goleniowie, magazyny portu morskiego w Szczecinie i Świnoujściu, niemal wszystkie szczecińskie centra handlowe oraz liczne osiedla mieszkaniowe i inwestycje o innym charakterze.
w w w kropka p k t kropka p l. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.